Dniu zaczynamy nowego vloga. Ja przed chwilą skończyłam kręcić to pierwsze wrażenie podkładu Vita Liberata. I tak przy okazji chciałam Wam pokazać, że nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, ponieważ pomimo tego, że straciłam miejsce pracy w sypialni, to zyskałam toaletkę. Nigdy nie sądziłam, że ta toaletka się w moim życiu pojawi, ponieważ nigdy nie było na nią miejsca. Ale w związku z tym, że i tak coś trzeba zrobić z tym stolikiem, na którym stał komputer, no to najpiękniej będzie po prostu zrobić z niego toaletkę, bo jeżeli ja go nie zagospodaruję, to na pewno zagospodaruje go Przemek i to już będzie same śrubki i inne kabelki. Także odwracam kamerę i pokazuję Wam, jaka fajna toaletka wyszła z mojego stolika do pracy. No i zobaczcie, taki mały stoliczek z IKEA. To jest ten zwykły, taki mały, standardowy, który kosztował chyba 250 zł. On tu ma pod spodem szufladkę. <clears throat> No i proszę bardzo, stacja do nagrywania i malowania jak najbardziej. Wydaje mi się, że jest na plus. A przy okazji chciałam Wam pokazać chciałam Wam pokazać to małe cudeńko. O. Jestem na etapie, słuchajcie, testowania takich tanich perfum do 50 zł maksymalnie. To znaczy nie, że kupuję po kilka naraz, ale tak co chwilę jakiś tam, jak jest w promocji albo normalnie jest w dobrej cenie, to kupuję i sprawdzam. To, słuchajcie, to są perfumy firmy Bourjois. Nie będę czytać nazwy francuskiej, natomiast to ja to kupowałam pod nazwą Silver Dream. I to są perfumy, które w butelce mają brokat. <laughs> I ten brokat faktycznie razem z tymi perfumami się wydobywa. O, tak to wygląda ta buteleczka. I trzymajcie się krzeseł, ta buteleczka kosztowała 12,50, jeśli dobrze pamiętam, albo 12,90, no czyli maksymalnie 13 zł. Kupiłam ją na Allegro, jeśli ktoś jest zainteresowany, to podlinkuję, ponieważ zapach jest bardzo ładny, ciekawy, bardzo ładnie się rozwija i dość długo utrzymuje się na skórze. To jest woda toaletowa, także no cudów nie ma. Natomiast bardzo fajnie się sprawdza. Ja ją zawsze trzymam przy łóżku i mam taką fantazję, na noc się perfumuję i to jest wtedy fajne, ponieważ to nie są duszące perfumy, nie są jakieś specjalnie mocne, a zawsze ładnie jest nocą fajnie pachnieć. A to jest, kochani moi, najlepszy deser na niedzielny wieczór. Po prostu jak mówię, to aż mi ślina spływa. Nie mogę się doczekać, żeby to wciągnąć. A mamy tutaj taką konkretną łychę mascarpone z 5 czy 6 truskawek, masło orzechowe, takie z naturalnym składem, same orzechy zmielone. I to wszystko jest posypane taką mieszanką orzechów pestek różnych.
A jeszcze tam w środku, czego nie widać, jest 1/3 miarki odżywki białkowej o smaku czekoladowym. Także słuchajcie, o kurczę, normalnie naprawdę mam ślinotok. Zjadam i idziemy z Gabą na długi spacer, także będzie co spalać. Słuchajcie, musiałam się na spacerze na chwilę zatrzymać. Zobaczcie, jakie piękne miejsce. Miejsce jak miejsce, ale jakie piękne maki. Tak się rozwinęły, że wyglądają normalnie jak gerbery. No cudo. Jest pięknie po prostu. Jeszcze takiego skupiska maków naraz nie widziałam, jak słowo daję. Cudeńko. Piękne. My już z Gabą dzisiaj jesteśmy po obiedzie i zjadłyśmy sobie dzisiaj takiego fantastycznego kebaba <clears throat> z naszej kebabowni, którą mamy pod domem praktycznie. I powiem Wam, że on dzisiaj był wyjątkowo magiczny. Normalnie smak, jak to mówią dzisiaj, epicki. Bo bywa różnie, to znaczy on jest zawsze bardzo świeżutki, mięso jest naprawdę pierwsza klasa i no wszystko w nim jest generalnie super. Natomiast zdarzają się im takie dni, że ktoś chyba, wiecie, nie wiem, spieszy się gdzieś czy coś i to mięso jest tak nie do końca dopieczone, ale dzisiaj to był po prostu I wszystkie świeże warzywka, nie wiecie, takie jak to w zimę są takie te zwykłe surówki, tylko to wszystko takie ładnie pocięte, normalnie, ślinotok. I wiecie, ja jem kebaba bez ciasta z uwagi na moją dietę i powiem Wam, że ja mam takiego powera po zjedzeniu tego kebaba, że nie ma, że mi się chce przysnąć po obiedzie czy coś takiego, bo wiecie, po węglowodanach to jest no zjazd. A tutaj po samym mięsie z warzywami to jest rewelacja, po prostu. I wpadłam na pomysł, że zrobię sobie zaraz paznokcie, bo zaraz Wam pokażę, jakie od wielu lat biorę witaminy, dzięki którym po prostu paznokcie rosną i włosy też jak szalone. A te witaminy poleciła mi kiedyś farmaceutka, którą właśnie prosiłam o coś na rozdwajające się paznokcie. I na tych witaminach nie ma nic, nie jest napisane nic, co mogłoby wskazywać, że one właśnie są na paznokcie. Natomiast długotrwałe, stałe przyjmowanie ich daje niesamowite rezultaty i dla paznokci, i dla włosów. To są bardzo stare witaminy, nic nowego takiego, co wiecie, w reklamach. Ja nie widziałam nigdy reklamy tych tabletek, o których Wam zaraz powiem.
Są świetne, za niewielkie pieniądze, zaraz Wam pokażę. Zobaczcie, to są właśnie te tabletki. To jest, jak sama nazwa wskazuje, to jest zestaw witamin i składników mineralnych skomponowany specjalnie dla kobiet. To jest 60 tabletek. Jedną bierze się dziennie, także to opakowanie to jest dawka na 2 miesiące. U nas w aptece kosztują one bez grosza 40 zł, czyli na miesiąc takiej kuracji to jest 20 zł, przy czym można je taniej znaleźć w internecie <clears throat> i będzie jeszcze taniej. Wiecie, to jest... <laughs> One są po prostu genialne. Jest jeszcze Falvit Mama dla kobiet w ciąży i w połogu. Naprawdę z całego kurczę serca polecam. Z całego serca, bo paznokcie, skóra i włosy potem wstają. Naprawdę. I to jest rewelacyjna rzecz. Oczywiście najlepiej brać podczas posiłku albo po posiłku, bo to jak to większość witamin rozpuszczalna w tłuszczach. No i to tyle. I naprawdę pazury rosną mi po tym jak wściekłe i muszę je właśnie dzisiaj zrobić, a że hybrydę noszę już jakieś 2 miesiące bez przerwy, no to dzisiaj sobie pomyślałam, że zdejmę hybrydę i założę sobie, znaczy pomaluję sobie po prostu zwykłymi lakierami i tak sobie myślę, że spróbujemy dzisiaj taki czekoladowo-brązowy lakier z Essence. Ewentualnie, bo jeszcze nie wiem jak to będzie wyglądało, spróbuję na jednym paznokciu, jako podkład czarny i taki piękny brokatowy fiolet na wierzch jako drugą warstwę. Jak zrobię, to Wam pokażę, bo naprawdę taką mam tchnienie właśnie, żeby zrobić. A jeszcze pokażę Wam dzisiaj, jak wygląda moja twarz po całodniowym noszeniu tego podkładu Vita Liberata. Dlatego, że jedna z Was napisała mi w komentarzu, że no dobrze byłoby, gdybym pokazała, jak on po tych kilku godzinach noszenia wygląda. Nie pomyślałam o tym faktycznie, bo to takie, wiecie, pierwsze wrażenie było, ale przyniosłam dzisiaj specjalnie z pracy lustrzankę, bo telefon, którym nagrywam, tak nie do końca jest w stanie pokazać dokładnie tą strukturę na twarzy tego podkładu. Dlatego <laughs> ustawię sobie zaraz statyw, wezmę tą lustrzankę i nagram Wam, jak wygląda skóra właśnie po, patrzę w tej chwili na zegarek, po 9 godzinach noszenia. Dłużej tak nie będę go nosić, bo zaraz go zmywam.
No dobra, to zobaczmy sobie. <clears throat> Przepraszam tutaj za efekty specjalne, ale w tej lustrzance niestety mam taki obiektyw, który łapiąc zoom Skrzeczy. Ale zobaczcie, tak jak mówiłam, krycie jest bardzo nieduże, właściwie to praktycznie żadne, ale stan opalenia skóry to jest normalnie coś pięknego. I zobaczcie, o tej porze zwykle jak wracam ze zwykłym podkładem do domu, jakimś takim, jakimkolwiek właściwie, i mam na to ułożony jeszcze bronzer i inne takie rzeczy przypudrowane, to niestety on mi tutaj w zmarszczkach zaczyna się już zbierać. Natomiast zobaczcie, tutaj ja się przybliżę. Tu nie ma nic. Tu nie ma nic, tu jest po prostu absolutnie gładka skóra. Naprawdę jest rewelacyjny. On mi się oczywiście wyświecił na czole, dlatego że moje czoło generalnie to jest najtłustsze miejsce na mojej twarzy, więc no to nic dziwnego, każdy mi się wyświeca, ale jego spokojnie można by byłoby odcisnąć teraz bibułką i nadal byłby w bardzo dobrym stanie. Także dla mnie najważniejsze jest to, że on mi się tu nigdzie nie ciastkuje i nic takiego nie dzieje mu się, co by go dyskwalifikowało. Jest, według mojej opinii jest, znaczy w mojej opinii jest po prostu fenomenalny. Typowy na lato albo na zimniejsze miesiące pod podkład, żeby dał nam taką piękną opaleniznę. Cudeńko.
Słuchajcie, już jest strasznie późno w nocy, więc ja zaraz kładę się spać. Nie będę Wam już pokazywała mojej naolejkowanej, świecącej się paszczy, ale pokażę Wam to, co zrobiłam sobie na paznokciach. Tak jak mówiłam, zdjęłam hybrydę i pomalowałam sobie paznokcie na taki śmieszny kolor. To są dwa kolory właściwie, ponieważ tak jak mówiłam, zrobiłam sobie podkład czarnym lakierem z Eveline 7 Days Gel Lac. Bardzo fajny lakier. Zresztą ja wszystkie lubię z Eveline. I na to położyłam sobie takie błyszczące drobinki z Orly. Zobaczcie, tak przymarzł, przykleiła <laughs> się nakrętka, że zębami odkręcałam. Po prostu destrukcja. No, także takie błyszczące, one w ogóle są różowe, wiecie? A na tej czerni zrobiło się to wszystko fioletowe. I jako top coat położyłam sobie rewelacyjny, naprawdę to jest o, rewelacyjny top coat z Eveline, który kosztował Nie wiem, 15 zł chyba, jak na taki zwykły top coat to był taki 17. Kurczę, mógł kosztować nawet 17, ale to wart jest każdej złotówki naprawdę. Jak pokryjecie nim zwykły lakier, on się naprawdę bardzo długo trzyma, nie odpryskuje i nadaje niesamowity połysk. No co chyba zresztą widać na tych paznokciach. Także skarby kochane, ja idę spać i do zobaczenia w kolejnym vlogu. Trzymajcie się ciepło, buziaczki. Pa, pa!